Nie spodziewałam się, czyli nie liczę tego, chociaż ostatnio Julka dostała, więc można było się spodziewać, że my też dostaniemy.
Troszkę wzruszenie, trochę myślę, że mogę powiedzieć dumę, bo to nie jest tak, że trzymamy się tutaj w klubie pewnych ludzi czy pewnych rozwiązań po koleżeńsku. Podejmowaliśmy przez ostatnie lata i klub podejmował też ciężkie decyzje. Żegnaliśmy się z ludźmi, z którymi nie chcieliśmy się żegnać, ale pokazywało to, że klub pchał jakby się w rozwój. I ja czuję dumę i wzruszenie przez to, że ja w tym rozwoju uczestniczę i że ja pokazuję, mam taką nadzieję, że rozwijam się jako trener i że wciąż warto na mnie stawiać.
Bardzo miło, szybko to zleciało i cieszę się, że jestem w takim klubie, gdzie tak naprawdę niczego mi nie brakuje i gra to sama przyjemność.
Te 100 meczów bardzo szybko mi upłynęło i skłamałbym, gdybym powiedział, że nie w fajnych chwilach, bo chwil fajnych, na które ciężko pracujemy, było masa. Nikt oczywiście nie widzi tych cieni, tych ciężkich momentów, kiedy nie zawsze wszyscy są przychylni, nie tylko dla dziewczyn, ale też dla mojej osoby. Ja naprawdę jestem szczęśliwy, że mam takie zaufanie od klubu. No i będę robił wszystko, żeby KS Piła, tak jak przez te wszystkie 4 lata, od kiedy tu jestem, 4 sezony, piął się w górę, rozwijał, pokazywał fajną siatkówkę. No i prezes mi powiedział, że życzy mi kolejnych 100, a może i 200. Myślę, że tworzymy wspólnie i tak fajne miejsce, że i ja też tego sobie życzę.
Czujesz, że Piła jest twoim domem?
Trochę tak. Ja powiedziałem po medalu rok temu, że jak było spotkanie z panią prezydent i z ludźmi, którzy nam pomagają po prostu ze sponsorami, powiedziałem, że troszkę tak, że Piła to trochę mój drugi dom, ja się czuję tu dobrze. Ja nie dlatego, że miasto pomaga nam się finansować, zawsze powtarzam, że mi się tu dobrze mieszka. I wywodzę się z siatkarskiego miasta, z Malborka, a przeprowadziłem się od już 4 lat do miasta, które kocha i szanuje siatkówkę, więc cele mamy wspólne, bo ja też kocham i szanuję siatkówkę i mam nadzieję, że to za każdym razem widać.
Czuję się już długo lat tutaj gram i jest to mój taki, może nie, że drugi dom, ale tak siatkarsko na pewno. Do Złotowa blisko.